Mam?
Jest? Jest. Jest. Zobacz, pytałeś się, czy mam latarkę.
O Boże.
No.
To nieźle.
Jedna dla ciebie.
No i gitara.
Masz.
Daj na ten, na pokrowiec.
Musisz regulować sobie.
No ja to na fula, co tam? Będę żałował, no co?
Fula, nie? Bo to kula daje fula. To dawaj, idziemy. Siemaneczko, wraz z kolejnym rzutem zaczynamy kolejną przygodę. Jest ze mną mój przyjaciel znany wam, Gruby Węgorz.
Gruby węgorz. Gruby węgorz. Siema.
Dzisiaj wybraliśmy się za dorszykiem, wyprawa nocna, a więc coś nowego dla was. Będziemy się starać złowić jakiegoś dorsza. Noc jest dobrą porą na łowienie dorszy. Można trafić naprawdę ładną sztukę. A więc dzisiaj tutaj razem z moim przyjacielem cierpliwie dzigujemy. Jesteśmy dzisiaj zaopatrzeni w latarki, żeby móc coś nagrać. Ja łowię na małego pilkerka, Węgorzyk łowi na twisterka. I tak będziemy próbować sukcesywnie czesać tutaj te miejscóweczki. Za dużo czasu dzisiaj nie mamy, ale te dwie godzinki są przed nami. Czyli jest szansa na jakiegoś harpagana.
Na coś.
Wam pokażę przynętę, na którą będę dzisiaj łowił. Choć pewnie coś zmienię. Taki pilkerek, srebrniaczek z czarnym grzbiecikiem. Taka imitacja śledzia, tubisa. Węgorzyk, pokaż węgorzyk, na co łowisz?
Na twisterka zielonego.
Twisterek zielony.
Z ogonkiem.
To jest twisterek od Mansa. Bardzo dobry twistery. Polecam. Jedziemy. Powiem wam, że to lata, ładnie lata. Wiem, że niestety tego nie widzicie, ale musicie uwierzyć mi na słowo, że ta przynęta lata. Szybko opada do dna, bo to pilker 40-gramowy, a tu na tym łowisku, na którym się znajdujemy, jest 7 metrów. Dzigowanie sukcesywne, może coś dzisiaj przyniesie. No, przyniosło. Pierwszy zaczep. O, poszło. Całe szczęście to była roślina. Jak tam, stukasz? Stukasz?
Szukam, ale.
No to stukaj. Ja stukam.
Kurczę.
Było? Może powtórzy. Dorsz ma tak, że często powtarza. A muszę przyznać, że tu dużo roślin jest. Czuję nawet, nie czuję takiego stuknięcia, takiego puk.
No.
Takie mięciutkie.
Idę się przemieszczać. A ty może na moje miejsce, co?
No ja na twoje wskoczę.
Ja idę dalej. A ja poluję dalej.
Połamania, kolego.
Nawzajem. No to jazda. Może coś będzie dzisiaj. Proszę. Oby coś było. Bartuś gada do was. <laughs> Hehe.
Ja tu jeszcze zostanę. Jeden rzut mam do oddania jeszcze.
Węgorzyk się przemieścił. I tak będziemy czesać. Lubię takie nocne łowienie, ale co do dorszy, co wam powiem, do łowienia ich z brzegu, często trzeba chodzić i trafić ławicę. Wiadomo, są lepsze miejsca i gorsze, te, które częściej nam działają. Jak w wędkarstwie, każdy wędkarz ma tam jakieś swoje miejscóweczki. Również ja tutaj parę ich mam. Teraz mam taki zamiar trochę ponagrywać dla was filmów z łowieniem z dorszy z brzegów. Może dzisiaj już jakieś pierwsze wyniki będą na zachętę. No nic, zerwałem przynętę, zerwałem tego pilkerka, od którego zacząłem. Nic nie ma, na razie nic się nie dzieje, bez brania jesteśmy. Kompletna cisza. O, musimy się za godzinkę zwijać, może teraz coś da, co?
Mam nadzieję.
Na sam koniec twisterka założyłem. Może to je jakoś uruchomi. Jest? Jest! Jest! A jak? Pięknie, siedzi. Ha!
Nie zgubię.
No brawo, brawo.
Zgubię. Nie zgubię.
Ale jest. Dawaj go tutaj, bydlaka. <laughs> Czekaj, bo on tu lata na boki. Proszę, spójrzcie. Jest pierwszy dorszyk. Taki maluszeczek.
Ale jest.
Ale jest. No jest. Bestia.
35 może mieć.
No taki ze 35. Ale takie małe to my wypuszczamy.
Tak.
Malutki, urośnij, urośnij, duży, duży, duży. I znaczy, że trzeba te miejsce trochę tak intensywnie obłowić.
O. Pyszczek i wypuszczamy.
Tak jest. Buziaczek i... Nie no brawo, no brawo, elegancko. To już coś mamy, nie?
No.
Także ten niezawodny twister. Także sami widzicie, jednak coś ten dzisiaj dzień nam dał. Dawno również nas tu razem nie było na tym łowisku, także nie wiemy do końca, co w trawie piszczy, ale miejscówka stara działa. To trzeba przyznać, dorsz może nie był jakiś gigantycznych rozmiarów, bo tu się większe łowi, ale też jakiś super wielkich ryb się nie łowi. No ja największą, jaką tu złowiłem, to taki ze 3,5 kilo dorszyk. To jak na dorsza to wcale nie tam jakiś duży, ale z brzegu taki bardzo cieszy. Noc dorsza daje.
Powiem ci, adrenalinka przy małym też jest.
Adrenalinka pewnie, że jest, bo tak nagle wiesz, czekasz na te branie, rzucasz, rzucasz, chodzisz, a to nagle bum. I to jest właśnie piękne.
No.
Czyli cierpliwość, cierpliwość, jeszcze raz cierpliwość.
Cierpliwie.
Mam.
Ja.
Siedzi.
No to.
A też nie będzie duży.
Może mój.
Nie, to raczej nie będzie twój.
<laughs> Ale większy coś ten?
Ale muszę przyznać, że to będzie pierwsza ryba na tą wędkę.
O.
Nie, to będzie taki sam rozmiar jak twój.
Ale tak samo, lekki opad, chociaż nie, ten już jest troszeczkę większy. To jest. Czekaj. Jest. Jest. <laughs> Haha, i o, udało się złowić.
Większy.
To jest taki dorszyk, spójrzcie, piękne. Te ryby są pięknie ubarwione w takie pętki, nie? I ta gęba. Piękna rybka. Nocą. No zmykaj. Zmykaj, kolego. Elegancko. Zawsze już się czuję spełniony, naprawdę. Jak jednego dorwę, bo czasami bywa i tak, że na cały dzień złowię jednego, a czasami bywa i tak, że złowię 7 przez 2 godziny. A więc dzień dniowi nierówny, to każdy z nas wędkarzy wie o tym. Ale ja już się bardzo cieszę, jestem spełniony. Jeszcze chwilkę mamy łowienia, ze 40 minutek, a więc jeszcze może się wszystko wydarzyć.
Mam coś.
Ojejku, ale predator! Ale jest następny dorszyk.
I w tym samym, i to samo.
Jak to jest? Weź mi powiedz, przyjacielu, węgorz łowi dorsze. <laughs>
Ale malutki.
Malutki, trzymaj go, odczepię, jeju. Kis, no to pięknie się dzieje. No to baty dzisiaj, baty widzę, dostaję baty.
Puszczamy, puszczamy.
Czyli widzisz, tu jest ławica ich.
O.
Dobra, guma. No zobacz, która godzina, bo musimy zmykać, wiesz? Lecimy. Dawaj to po złotym rzucie, nie? Ty, mam.
Ja, no co?
No powaga, mam. Ty, w złotym rzucie. Ja to chyba mam farta tutaj na tej miejscówie do tych złotych rzutów, co?
No.
<laughs> W złotym rzucie ryba. <laughs>
Zobaczymy jaka.
I ten nie będzie mały, ci powiem.
No to bierzemy.
Tego zabierzamy, jak będzie ładny.
Może ja będę jeszcze miał.
O, powiem ci, ten to już jest taki, kurczę, ładniejszy, poczekaj.
Może ja będę miał w złotym rzucie.
Tylko opadło, tylko opadło.
Tak?
Raz, dwa, trzy.
Baba Jaga patrzy.
I siedzi.
<laughs>
No ten jest fakt, ten jest, to będzie najładniejsza ryba dzisiaj.
O, ten
Ole rybak.
niczego sobie, co? No moja decyzja jest, że dzisiaj mają Dzień Dziecka, no jak trzem darowaliśmy życie, to czwartemu też. Specjalnie tutaj dla dorsza dzisiaj. Dzisiaj jest dzień dorsza.
Dokładnie.
Taki dorszyk w złotym rzucie.
Tak.
No dobra, zmykaj kolego.
Kurczę.
Elegancko. <laughs> Ale fart, co? W ostatnim rzucie wziął. Raz miałem taką sytuację. Ostatni rzut oddaję w ciągu dnia. Właśnie razem wtedy byliśmy. Pamiętasz, to było rok temu w grudniu.
Chyba ja, no.
Oddaję ostatni rzut, mówię do węgorzyka, dobra, to złoty rzut i jedziemy już, nie? Pach! Takie mocne szarpnięcia wtedy zrobiłem i taki dorszyk. Tamten miał ze 3 kilo. 3,5 kilo taki gdzieś był. Za rok urośnie w opowieściach do 5, ale to jeszcze trzeba poczekać. Czas nas nagli tak naprawdę, bo już jest godzina 21.
21:05 chyba. Dobrze.
Dziękujemy bardzo wszystkim, wszystkim tym, którzy oglądają nasz kanał. To nas napędza jak zawsze do kolejnych wypraw, które na pewno będą. Tym razem czekajcie na serię z dorszykami. I jak zawsze wszystkim życzymy połamania.
Połamania.
2-2, draniu.
Zobaczysz w kolejnym odcinku.
No zobaczymy, zobaczymy, ale nagrodą co?
Stuwa.
Stuwa? No to zakładzik.
Tak, no dokładnie.
O stówkę.
No tak, to
No dobra, kto wygrywa, wygrywa banie.
dokładnie.
Dobra.